Co my tutaj mamy? Tutaj według mojej wiedzy mamy borowika, tego, który jest powszechnie poszukiwany przez grzybiarzy, a mianowicie ten borowik, którego chyba nazywa się szlachetny. Proporcje zachowane tak jak widać na nagraniu. Tutaj kubek z herbatą, a tutaj borowiki. I przyjrzyjmy się borowikom. Otóż tak, borowik może występować w różnej wielkości, jak widać. To, co charakterystyczne, to grzyb bardzo łatwy do identyfikacji, dlatego że od góry ma barwę taką brązową. U osobników bardzo młodych ta barwa brązowa jeszcze nie jest tak wykształcona. Tutaj widać, że ta barwa może być jasno-brązowa, a nawet w przypadku bardzo małego, zobaczmy dla porównania, o tutaj, w przypadku grzyba bardzo małego to może być bardzo jasna odmiana brązowego. Cechy charakterystyczne dalej. Ten grzyb jest grzybem stosunkowo ciężkim, twardym. Gdy go dotykamy, nie rozwala się. Od dołu często masywny. Trzonek schodzi w dół w stronę takiego zakończenia bulwiastego najczęściej. Oczywiście to może przyjmować różne formy, tak jak widzicie tutaj. Ja zbierając te grzyby w lesie poddawałem je już takiemu wstępnemu oczyszczeniu nożykiem. Dlatego też tych końcówek nie zawsze dobrze tutaj widać. Natomiast grzyb można sobie dokładnie zobaczyć. Zobaczcie, różne wielkości od dołu, często po oderwaniu od grzybni, po przekrojeniu w środku mogą być dziurki, które wskazują na to, że coś tutaj się już działo, jakiś robaczek sobie tutaj harcował. Tym niemniej nie jest to grzyb spleśniały, nie jest to grzyb bardzo stary, w związku z powyższym taki robaczek sobie wyjdzie po przekrojeniu do suszenia. Tu widzimy też, że nad tym grzybkiem pracował przypuszczalnie jakiś ślimak. On go tutaj intensywnie, że tak powiem, przyswoił i sobie poszedł.
Zresztą nie znam się na ślimaka, więc trudno mi powiedzieć, jakie one mają zwyczaje, ale tak ogólnie, no to tak jak wam... O, proszę bardzo, już tutaj z trawy na jeden z grzybków wszedł taki oto bodajże morwowiec. W związku z powyższym my go tutaj, prawdaż, delikatnie, o, i już go nie ma, gdzieś se tam poszedł na trawkę, bo myśmy go na poczęstunek nie zapraszali. Zatem to te cechy charakterystyczne. Co jeszcze chciałbym powiedzieć? Po przekrojeniu, zobaczcie, może ja go, mam jedną rękę wolną tylko, więc ja go tak przepołowię dłonią. Co charakterystyczne, w środku nie zachodzi jakimś innym kolorem po przekrojeniu. To jest bardzo ważne, należy to zapamiętać. I ten, nie wiem, czy to tutaj widać na nagraniu, ale po prostu ten miąższ ma taki charakter takich paseczków, włókienek niejako. Co jeszcze? Od dołu ten grzyb ma barwę najczęściej białą. Tutaj dobrze widać, natomiast na trzonku trzonek jest taki biało-brązowawy, generalnie biały z siatką, z siateczką. O, to tutaj może dosyć dobrze widać. Może mieć taką siateczkę od dołu. To jeśli chodzi o ten rodzaj grzyba. Jeśli byście chcieli zobaczyć inne filmy o innych grzybach, trudniejszych do rozpoznania, to postaram się takie też wyprodukować. Trzymajcie się. Pa, pa!